Miejsce pozaklejane, poprzecinać. Ale olbrzymy.
One miały być X L. A zanim to rośnie...
A ile ich miało być? Tyle, co tu jest?
Zaraz policzymy. Tu jest ile? Trzy, dwa, trzy. I tu trzy.
Nie widzę ich.
To są twoje geofagusy.
Mhm. I tu są trzy.
Tu chyba są... Tu są cztery.
Cztery? Mhm.
A skąd ja mam wiedzieć teraz, które to są które?
O, jakie fajne!
Jak one są takie same.
Tu też są cztery. A ile ich jeszcze miało być?
No tyle.